Jesteśmy dzisiaj w Kill 3D. <laughs> Będziemy sobie o tego właśnie chopeczka zabijać. Sikierami, nie wiem, motykami, wszystkim. O, jak widzicie, mogę nosić prawa autorskie, ale to w sumie <laughs> nieważne. No i będziemy go sobie ten. Będziemy go sobie tutaj termosić z tą sikierą. Nogę mu oderwałem.
Ale
Nie ma nogi.
to drugą.
Ech.
Tylko zaczynają pan bez.
No już.
Ej, a jak ty chcesz to w ogóle sobie na YouTube?
Kowadła są super. A, kolejną coś wyrwaliśmy. Kolejną nogę.
No to tak,
<laughs> Patrz to, patrz to, patrzcie to, widzowie.
dwie nogi poleciały.
Dwie nogi poleciały.
Ty patrz no.
A teraz rączki. Teraz rączki.
I jeszcze głowa nie będzie.
<laughs> Za chwilę będzie głowa. <laughs> Będzie już głowa, nie no, nie no, co? <laughs> Głowę mu oderwałem. La, la, la. Bez głowy.
La la la, to zaraz będziesz miał wieżę. Kurde, nie chodzić teraz.
O, sama rączka została. Dobra, odradzamy się.
Ty ja już nawet tutaj jest sama różka, to Nie wtrącaj, sekund ludzie. Tak. Coraz więcej. Tak.
Słuchajcie, im tutaj chcę zrobić milion. Nie no, może nie uda mi się może milion.
To ja nawet nie przetnę tej sukni.
Ała. Mam 12 tysięcy! Dobra, słuchajcie, kupujemy nowy świat.
Ja nie mogę.
Dobra, kupujemy nowy świat, trudno.
Ale jak ty chcesz go kupić?
10 koła, yeah, boy! 100 za...
Co ty powiedziałeś w ogóle?
o! Jestem kucharzem! <laughs> A, kowadło. A może tak ruszę kowadło. A, serio? Dobra, tutaj jest jego matka, która no wzięła, chciała kowadło. No, o, patrz to. Matka stół podnosi. A, chwila. Matka stół podnosi. <laughs> Ja, co pani robi? Znaczy w sumie, co mama robi? Nadźgamy się na... A, chyba się trochę nadźgałem. Ech. Ale on wyleciał, o mój Boże.
Co? Da się rzeczami go...
Cicho!
Daj, nie, to tylko kowadło.
To ona nie wie tylko.
Dobra, słuchajcie. Aha, bo w ogóle już jest ten znacznik. Yeah, boy. No.
Wcale nie dobrze.
Dobra.
Cicho, ty!
To jest kwiatek. Ja? Da. Nie wiem, no, nie wiem, czego mam powiesić. Albo nie, chwila. Na razie wrócę do tego świata. Tego normalnego. A patrzcie, co teraz robię. No reklama głupia! Przepraszam was. Dobra, słuchajcie, mamy. Po przerwie jesteśmy, bo reklamy musieliśmy obejrzeć.
Czekam na ciebie na dole! Ale mamo.
Okej. Okay. No ja chcę to wbić i ja chcę tego gościa powiesić. To jest mój dzisiejszy cel, żeby go powiesić.
Ty, Ola w ogóle nie.
O! Au, nie no, go chyba nie powiesimy. Ale by w tył... Nie no, bez jaj. Chwila. Yeah. Prawie go przybiliśmy.
Dobrze,
Chcę go przybić, słuchajcie. Nie no, nie da się go przybić. O mój Boże. Dobra, jeszcze raz. Co? Jak? Jakiego zrespiłem?
Ale ważne, że... Zobaczy to wszystkie, nie?
Co jest? Widzę! Dobra.
Poczekaj.
Nabijamy go. A, no bardziej mu głowę zerwaliśmy. Przepraszam cię, Harold. Kochałem cię.
Paula nawet tej szaty nie otworzyła, nawet ty.
Nie. No. No. No.
I to jest mój.
No. <laughs> Dobra. Lampy urwiemy. Nie no, akurat w tej grze się lampy tej nie da urwać. Nie, proszę. Patrz, dotkniemy go. Ciekawe czy... No co? Jak? O, ja narodziny zła.
Co? Się tu da wyłączać w tej grze? Okej. Ała, śmierdziałem.
Ja nie mogę. No i ona mi tą kawę, ja nie wiem, co ja mam z tą kawą zrobić. Lena, a to po co masz telefon? A ty Ela, bo ja tak.
No.
To dzisiaj Lena, bo to jest do kuchni.
No dobra, okej. Robimy sobie, nie wiem, robimy sobie kości, robimy sobie szmal. 8000 kryształów leci nam na bal. <laughs> Rapowanie to kozak. Ach. Ach, no nie da się. Może wleci pioseneczka jakaś. Ale jak dobijecie pod tym filmikiem 15 lajków, to będzie pioseneczka.
Kurde, ja to... No, nie wiem, co tu w ogóle trzeba zrobić.
Będzie pioseneczka. Mówię wam, jak dobijecie 15 lajków.
Kurde, ja skaczę.
No, będzie. Więc dobijajcie te lajki i będzie piosenka. Albo zrobimy na 50 subów piosenkę. Więc dobijajcie suby albo łapki. Jak chcecie, w komentarzach piszcie, ile będzie na przykład, nie wiem, ile subów, to będzie 50 subów piosenka, a jak będą łapki, to będziemy na łapki dawać 15 łapek.
Mój telefon.
Więc no, piszcie w komentarzach i będzie fajnie, i będzie piosenka. No, więc mamy sobie tutaj dalej tego gosteczkę rozwalamy, taka krótka informacja. Ha, ten stół się da w ogóle przenieść. Czemu te przedmioty lecą tam?
Ona się złapała. Uciekaj, bo ona tu jest.
No, słuchajcie. No to przeniesiemy się na drugą grę. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w Sandbox. I będziemy sobie... O, to nieważne. Jesteśmy sobie Sandbox i będziemy sobie różne mikstury tutaj robić.
No, złapał mi się telefon.
Nie wiem, może kwas. <laughs> My sobie tak. O. I zapalniczkę, no. O, ale to się fajnie jara.
Te?
Aha. No, ale fajnie, no umówmy się, no fajnie się to jara.
Twierdząc, że nie słyszy już głosu.
O, palimy. A, bo to w ogóle idzie do góry?
Wróciłem do domu. Ku mojemu przerażeniu
Aha.
No bo jeszcze to musi spalić.
znalazłem ciało mojej żony wiszące na balustradzie.
Ta jedna kuleczka tutaj, o ta.
Głosy nie ustały.
O ta. Nie chcę jej spalić.
Natychmiast wezwałem karetkę, która przyjechała w ciągu kilku minut.
Ta. Ja ją będę tutaj chronić. Ja tą kulkę będę chronić.
I tak było już za późno.
Żeby nic jej nie zniszczyło.
Wszyscy moi przyjaciele i rodzina patrzyli na mnie ze współczuciem na pogrzebie. Wiedzieli, jak szalona była moja żona w tym czasie.
I promienie ją zniszczyły.
Mimo tego wszystko było w porządku. Po pogrzebie moja dziewczyna pomogła mi usunąć ukryte głośniki i wreszcie byliśmy
Okej, słuchajcie.
Nie ma.
gotowi do rozpoczęcia naszego nowego życia razem.
Gdzie
Kurby. Karbryna. Kra, kra, kra. Dobra, <laughs> przepraszam was. No bardzo was przepraszam. Zrobimy wybuchający mechanizm, zrobimy bombę. Dzisiaj, w tej grze zrobimy się zaraz bombę. Oczywiście ta gra się nazywa Sandbox. Polecam do zainstalowania. Nie wiem, zrobimy sobie, o nie wiem, taką bombę. <laughs> Wiem, że nie jest profesjonalna, ale dobra. Zrobimy sobie tak, trochę tego płynu. Nie wiem, trochę tego płynu. A to nie jest płyn, dobra.
Chodźcie się pobawić.
Trochę, a, no. Może sobie...
Chcę powiedzieć kilka słów. Kto, chodź się na chwilę. Chodź na chwilę.
Chwila. Dobra. Dobra, sobie tutaj robimy jeszcze taką bombę. Aha, to już zrobiliśmy. I słuchajcie. Uwaga, 3, 2, 1, zostawcie lajka i subskrypcję. Pum, jara się.
Tylko
Leci, leci, słuchajcie.
Kto chce pakanek? Ja chcę. Ale otwórzcie coś tu, bo po środku jest.
Leci. Stawcie lajka i subskrypcję, bo uwaga, oficjalnie to wybucha.
Chcesz?
Będzie wybuchać. Musicie to przebić przez skórę i to będzie wybuchać. Patrzcie, pum, ale bomba.
Te.
I teraz jeszcze literka B. Z tego. Literka B, jak Brian. R. Okej, więc się z wami żegnam. Pa! Stawcie lajka i subskrypcję, naura! Będzie piosenka na 15 lajków albo na 50 subskrypcji. Naura.